Dzień dobry, witam wszystkich. Otwieram 23. sesję nadzwyczajną Rady Gminy Dynów, 29 wrzesień 2020 roku. Witam na dzisiejszej sesji radnych Gminy Dynów. Witam pracowników, pana wójta Wojciecha Piecha, skarbnika Wojciecha Cymbalistę. Witam panią Agatę Pyra. Witam mieszkańców gminy Dynów. Stwierdzam, że dzisiejsze obrady są prawomocne. 14 radnych, więc głosowania będą prawomocne. Dostałem pismo przewodniczący Rady Gminy Dynów na podstawie artykułu 20 ustęp 3 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, to jest Dziennik Urzędowy z 2020 roku, pozycja 713. Wójt gminy Dynów wnioskuje o zwołanie sesji nadzwyczajnej w terminie ustawowym. Zwołanie sesji podyktowane jest koniecznością podjęcia uchwał. Pierwsze. W sprawie zaciągnięcia zobowiązania w zakresie realizacji inwestycji o wartości przekraczającej granicę ustaloną przez Radę Gminy Dynów w budżecie na 2020 rok. 2. W sprawie zmiany uchwały nr 79 2019 Rady Gminy Dynów z dnia 12 grudnia 2019 roku w sprawie zawarcia umowy partnerstwa dotyczącej realizacji wspólnego przedsięwzięcia o nazwie Rewitalizacja kolei dojazdowej Przewóz wąskotorowy Dynów, współfinansowanego ze środków Unii Europejskiej i z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Podkarpackiego na lata 2014-2020. W sprawie wyrażenia zgody na przekazanie zadania z zakresu publicznego transportu zbiorowego i zawarcia porozumienia. 4. W sprawie wprowadzenia zmian budżetu gminy na 2020 rok. Porządek obrad radni otrzymali. Czy ktoś radny chciałby? Nie ma zmian, więc przystępujemy do następnego punktu.
Następny punkt, podjęcie uchwał w sprawie zaciągnięcia zobowiązania w zakresie realizacji inwestycji o wartości przekraczającej granicę ustaloną przez Radę Gminy Dynów w budżecie na 2020 rok. To jest już momencik. Gminy Dynów. Omawiana była sprawa na komisjach. Komisja pozytywnie zaopiniowała na sesję. Proszę o głosowanie. Wyniki głosowania. Liczba radnych obecnych na sesji 14, głosów za 13, głosów przeciw 0, głosów wstrzymujących się 0. Stwierdzam, że uchwała została
Rady jest 13.
14.
13.
Nie ma Stochmaja i Wierzba, to jak? To ja może być 14.
13.
Nagrana.
Przepraszamy za pomyłkę. Tylko. Liczba obecnych na sesji 13, głosów za 12, głosów przeciw 0, głosów wstrzymujących się 0. Stwierdzam, że uchwała została... 1, przepraszam, 1. Stwierdzam, że uchwała została podjęta. Następny punkt w sprawie zmiany uchwały nr 79 z 2019 roku Rady Gminy Dynów z dnia 12 grudnia 2019 rok w sprawie zawarcia umowy partnerstwa dotyczącej realizacji wspólnego przedsięwzięcia o nazwie Rewitalizacja kolei dojazdowej Przewoz Wąskotorowy Dynów, współfinansowanego ze środków Unii Europejskiej z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Podkarpackiego na lata 2014-2020. Również na komisjach była omawiana. Czy ktoś z Państwa radnych? Nie widzę. Proszę, głosujemy.
Wyniki głosowania. Liczba radnych obecnych na sesji 13, głosów za 12, głosów przeciw 0, głosów wstrzymujących się 1. Uchwała została podjęta. Następny punkt. W sprawie wyrażenia zgody na przekazanie zadania z zakresu publicznego transportu zbiorowego i zawarcia porozumienia. Również była omawiana sprawa dofinansowania transportu. Czy ktoś z radnych chciałby? Nie widzę. Proszę, głosujemy.
Wyniki głosowania. Liczba radnych obecnych na sesji 13, głosów za 5, głosów przeciw 0, głosów wstrzymujących się 8. Uchwała została podjęta. Następny punkt. W sprawie wprowadzenia zmian budżetu gminy na 2020 rok. Czy pan skarbnik chciałby coś wyjaśnić?
Było mówione.
Było mówione, czyli nie trzeba. Proszę, przystępujemy do głosowania.
Nie.
Wyniki głosowania. Liczba radnych obecnych na sesji 13, głosów za 11, głosów przeciw 0, głosów wstrzymujących się 2. Stwierdzam, że uchwała została podjęta. Następny punkt. Wolne wnioski i zapytania. Proszę bardzo, otwieram dyskusję, jeżeli nie ma. Nie ma.
Może nikt z radnych
To proszę bardzo pani.
Udzielam pan głosu, tak?
Tak, udzielam pani głosu, proszę.
Ja do kwestii PKS-u no nie byłam na Komisji Gospodarczej, ale się tak domyślam, o co to chodzi. Więc Futoma na przykład zwróciła się do mnie, żeby im zredagować pismo, żeby im zachować linię i soboty, i niedzielę Futoma Rzeszów. I udało im się to załatwić. Natomiast na przykład takim ludziom jak ja i innym podobnym, którzy nie mają transportu typu samochód, czasami odwiedzić kogoś w szpitalu, czy z rodziny, czy z sąsiadów, czy tam z bliskich. No i nie ma czym dojechać. No nie wiem, jak to się dzieje, że jednym miejscowościom udaje się pewne rzeczy załatwić, a drugim się nie udaje. To jest ciekawa sprawa, bo mieliśmy kiedyś ongiś tam taki autobus Łubno-Rzeszów, rano chyba piąta coś, tak? Pamięta pan ten autobus? No i później był powrotny chyba gdzieś koło 14 godziny z Rzeszowa. Też dojeżdżaliśmy aż do Łubny. I to by trzeba było się zastanowić, nawet pan wójt coś właśnie wspominał o cenach biletów. Ja w tej sprawie nawet ceny biletów do Łubny, te 5,50 w jedną stronę, sama protestowałam do jakiegoś tam ważniaka w Przemyślu, no ale on to tak przyjął, jak przyjmuje się sugestie, nie da się, nic się nie da. To jest taka cena ustalona. Ja mówię, a ekonomicznie wy to nie rozważacie, że jakby jechało 20 osób po te 3 złote, to macie 60. A jadą dwie osoby po 5 i macie 22 złote tylko dochodu. Ale to ich nie interesuje. Taka rozwaga ekonomiczna to ich w ogóle nie interesuje. No i tak to w tym naszym kraju jest. Druga sprawa, która dotyczy mojej sprawy, prosiłabym pana wójta, aby zastępcę odsunąć od załatwienia tej sprawy, która już była ongiś i przyniosłam tu odpowiednie dokumenty, okazałam, załatwiona. Ten pan próbuje konflikt wywołać na nowo. Ustaliliśmy, że przy drodze gminnej 1638 Taką sprawą jest załatwienie problemu tej stodoły, która stoi prawie że w drodze. No i trzeba napisać pismo ze strony, bo to stroną jest gmina, do PIMB-u. Nie da się z powiatowym, to trzeba z wojewódzkim tą sprawę załatwić i jeżeli nasz budynek stary już od 100 może więcej lat miał prawidłową odległość od drogi, która wtedy była przeznaczona dla pojazdów konnych, a teraz stodoła była znacznie później wybudowana, kiedy powinna była być wybudowana zgodnie z przepisami, no nie została, ktoś nie dopilnował, no nie wiem kto, trudno ustalić, ale to trzeba w końcu dojść do tego, a nie czepiać się, wchodzić w komuś, żeby nie miał wyjazdu z własnej posesji, bo jakiś tam budynek stoi. Ani on nie spełniał żadnych warunków gospodarczych, w sensie takim, że tam jest gospodarstwo rolne i ta stodoła jest nieodzowna, tylko można tą sprawę tak załatwić. Jest budynek nieprawidłowo wybudowany od drogi gminnej, trzeba tą sprawę załatwić.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Postaram się. Panie wójcie, proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, ja się odniosę tutaj do Pani słów. Proszę Panią, Pani tutaj, odkąd ja jestem wójtem już prawie 2 lata, przychodzi praktycznie parę razy w tygodniu, czasami raz na miesiąc, różnie. Ale to nie o to chodzi. Mam do Pani takie pytania, bo komasacja na Łubnie była 30 lat temu. Ta stodoła już stała na tej posesji?
W czasie scalenia tam było wiele, tą działkę, którą ja zakupiłam, też jej parametry prawne zostały zmienione, bo wtedy budynek stał, była działką budowlaną, też zmieniono w czasie scalenia jej charakter prawny, więc robiono rzeczy skandaliczne w czasie scalenia.
No to oczywiście, ale ja skończę. Mogę skończyć?
Panie wójcie, pan ma dowody na podstawie karty, bo pan jeszcze nie był wtedy władzą naszej gminy, także nie zna stanu sytuacji.
Ale Pani Heleno, czy ja mogę skończyć? Czy ja mogę skończyć?
Bardzo proszę, bardzo proszę.
Czyli jeżeli była robione scalenie na terenie Łubna, budynek tej stodoły już stał, tak? Droga też była. Państwa budynki też były już postawione. A kiedy było postawione ogrodzenie, proszę Panią? Proszę mi powiedzieć, czy to było przed komasacją postawione to ogrodzenie, czy po komasacji?
No a dlaczego, panie wójcie, jeżeli za cedzidły, on próbował tam ingerować w te sprawy i nie udało mu się rozebrać
A ja się pytam. Ale nie, proszę Panią, ja się tylko zapytam, czy kiedy to było
Ale ja...
tego ogrodzenia, a wy teraz drugi raz wzniecacie tą sprawę?
kiedy było to ogrodzenie postawione?
Drugi raz?
Proszę panią, tutaj jest ewidentnie, powiem pani tak, że po scaleniu ogrodzenia nie było, czyli pani weszła w drogę gminną.
Dlaczego?
Pani z ogrodzeniem weszła w drogę gminną.
A teraz ja przy wszystkich radnych powiem to, co pan do mnie powiedział, że pan by sobie nie pozwolił na takie rzeczy, jakie w tej chwili wyszły.
I ja tutaj... Tak. Proszę panią, tak powiedziałem.
Pan by sobie nie pozwolił, więc jakie pan ostatecznie ma zdanie w tej sprawie?
Proszę panią, tak powiedziałem, żebym sobie nie pozwolił, ale nie pozwoliłbym sobie w trakcie scalania gruntów, żeby przesunąć granicę w tamtym kierunku.
Niech pan przekaże wszystkim.
Ale
No i brat sobie nie pozwolił.
wszyscy to zaakceptowali, czyli komasacja, protokoły zostały podpisane. Tak? Ale proszę panią, to nie na to wywody tutaj, tylko ja mówię, pani ewidentnie weszła w teren drogi.
Ja weszłam, czy scaleniowiec weszli?
Dobra, to znaczy, jeżeli
Kto wszedł? Niech pan konkretnie jawnie się wyraża.
jeżeli można,
Nie ja sobie weszłam w teren tylko weszli scaleniowcy bez mojej zgody.
Przepraszam, jeszcze z drugiej strony,
A był człowiek wyznaczony z gminy do pilnowania takich rzeczy.
ale proszę posłuchać, może jedna strona, a później pani odpowie. Proszę bardzo.
Z drugiej strony, pani Heleno, my jako urząd będziemy rozmawiać z właścicielami posesji. Ja mam na tyle do powiedzenia. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze?
Decyzja wojewódzkiego inspektora nadzoru budowlanego z 2005 roku.
Proszę bardzo. Pan radny.
Sprawa załatwiona. Tak się chciał rozbierać pan cedzidło.
Czyli później po komasacji to jest zrobione, tak krótko.
Panie wójcie,
Proszę bardzo.
No i po co drugi raz, jak to mówią, na nowo pomnik budować?
z tego co ja wiem, to było ograniczenie zrobione, tak?
Tak jest. O właśnie.
No, było ograniczenie zrobione i to stoi w drodze, nie przykładu, co my możemy na tym zrobić? Niestety, było ograniczenie, gmina płaciła, dopłacała to ograniczenie i jest ewentualne naruszenie prawa i koniec. Nie ma na to.
No i tutaj pan radny ma rację. Było rozgraniczenie. Wszystko wyszło w rozgraniczeniu, jak to wszystko wygląda. Radni też tą sytuację wszyscy znają.
No i w tej chwili dopuściliście do takiej sytuacji, że ta mafia rodzinna buduje obóz koncentracyjny. Zagrodziła mi dostęp do działki, którą kupiłam notarialnie.
Nie buduję co chce notarialnie.
Nie ma teraz dojazdu, zlikwidowana jest droga konieczna. No doprowadziliście do takiej sytuacji, żeście dali prawo takiej rodzinie.
Dobra.
I ja teraz, jeżeli gmina mi zapewni dojazd do tej działki, którą ten pan za przyczyną waszą dopomina się, żebym ja zrobiła porządek. Oni tam robią porządek na tej Zaczkówce.
Czy jest koniec, nie ma co.
To czym ja mam? Helikopterem?
Zapewni mi pan dojazd na działkę helikopterem, proszę bardzo.
Ja przepraszam, ale pani tu poruszyła PKS bardzo dobrze, ale sprawy takie, proszę, gmina nam jest, są biura, tutaj wysłuchaliśmy, ja tam też byłem, tu z wójtem, jednak no, ktoś tam zawinił, czy jest zawinięte.
No nie ktoś, tylko jawnie zawinili scaleniowcy.
No, czyli trzeba, czy ktoś ma jeszcze jakieś pytania?
Tylko teoretycznie. Bo takich bzdur się nie robi, że komuś się wchodzi w działkę.
Zamykam 23. sesję Rady Gminy Dynów. Dziękuję.